Czy myśleliście kiedyś o tym, żeby zmienić coś w wyglądzie, poziomie inteligencji albo możliwościach fizycznych swojego ciała? I choć medycyna estetyczna rozwija się prężnie i przybywa zabiegów związanych z wypełnianiem zmarszczek, powiększaniem biustu i pośladków, to wyobrażam sobie znaczną grupę osób, która wolałaby w ogóle nie mieć takich problemów. A co, gdyby dało się to zmienić jednym prostym zastrzykiem? A co, gdyby można było nie tylko pozbyć się zmarszczek czy innych niedoskonałości, ale także wyleczyć choroby genetyczne, zwiększyć długość życia czy uodpornić się na wszystkie możliwe wirusy? Czy to nie byłby piękny świat, w którym ludzkość pozbywa się problemów, a wyginięcie naszego gatunku staje się wręcz niemożliwe? Zafascynowani tym tematem byli nie tylko naukowcy, ale także i pisarze. Najbardziej znaną książką mówiącą o tworzeniu zaprogramowanych genetycznie ludzi jest prawdopodobnie Nowy Wspaniały Świat Aldousa Huxleya. I chociaż autor nie przedstawia w niej utopijnej wersji rzeczywistości, a wręcz przeciwnie, to wyobrażam sobie, że wielu naukowców mogło być zapalonych wizją tworzenia ludzi na zamówienie. Ludzi o konkretnych możliwościach, parametrach, zaprogramowanych genetycznie w taki sposób, by być doskonałymi formami życia. W drugiej połowie dwudziestego wieku było jednak wciąż bardzo daleko, aby uzyskać takie możliwości programowania ludzi. I niejako gwoździem do trumny był przypadek Jesse'ego Gelsingera. Jesse chorował na łagodną postać schorzenia wątroby wywołanego prostą mutacją genetyczną. Powoduje ona, że wątroba nie radzi sobie z usuwaniem z organizmu amoniaku, czyli ubocznego produktu rozkładu białek. Osoby dotknięte tą chorobą zazwyczaj umierają wcześnie, ale ponieważ Gelsinger cierpiał na jej łagodny wariant, no to mógł funkcjonować stosunkowo normalnie. Pod warunkiem oczywiście utrzymania ścisłej diety i przyjmowania trzydziestu dwóch tabletek dziennie. Kiedy jednak pojawiła się możliwość przetestowania terapii genetycznej, nad którą pracował zespół badaczy z Uniwersytetu w Pensylwanii, Jesse dołączył do tego eksperymentu. Choć było mało prawdopodobne, by terapia okazała się natychmiastowo skuteczna, no to dla chłopaka okazała się śmiertelna. Wirus, który został wprowadzony do jego ciała, a który miał za zadanie przetransportować nowy materiał genetyczny do jego komórek, wywołał silną reakcję immunologiczną, wskutek której nastolatek zmarł po czterech dniach. Wiadomość o tym poniosła się tak szeroko, że na ponad dekadę zastopowało to jakiekolwiek badania w tym temacie, a terminowi terapia genowa przypięto taki rodzaj czarnej etykiety. To jednak nie przeszkodziło innym badaczom w odkrywaniu tajemnic kodu genetycznego. I to nie tylko ludzkiego.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku światem nauki wstrząsnęła nieprawdopodobna informacja. Otóż James Watson i Francis Crick odkryli strukturę D N A. I możecie powiedzieć, no ale od czterdziestego czwartego roku wiedzieliśmy przecież, że tam w D N A przechowywana jest nasza informacja genetyczna, więc jakby co w tym w ogóle dziwnego i zaskakującego? Otóż nie chodziło tylko o to, żeby wiedzieć, że D N A przechowuje informacje genetyczne. Nie było wiadome, w jaki sposób D N A przekazuje te dziedziczone informacje. Do tego właśnie potrzebne było poznanie jego struktury. I w ten sposób, wykorzystując zdjęcia rentgenowskie skradzione Rosalind Franklin, w tym sławną fotografię pięćdziesiąt jeden, byli w stanie ustalić, że D N A ma strukturę helikalną, a także w jaki sposób rozmieszczone są jego cząstki. Na podstawie swoich odkryć opublikowali w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku artykuł w magazynie Science, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim Watson, Crick i Wilkins, Wilkins był kierownikiem laboratorium, w którym pracowali, otrzymali za swoje osiągnięcie Nagrodę Nobla. Pominięto w niej jednak udział Rosalind Franklin, która umarła cztery lata wcześniej. Na podstawie tego odkrycia Watson i Crick napisali książkę zatytułowaną Podwójna Helisa. I właśnie ta książka stała się zapalnikiem, który popchnął młodą Jennifer Doudnę, bohaterkę omawianej w dzisiejszym odcinku książki Kod Życia, w kierunku badań biologicznych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku sekwencjonowanie genów stanowiło niezwykle żmudną pracę. Mimo tego Yoshizumi Ishino zdołał ustalić kolejność tysiąca trzydziestu ośmiu par zasad w genomie bakterii E. coli. W toku badań zauważył, że niektóre z sekwencji nukleotydów powtarzają się w całym genomie. W przypadku tej bakterii było to pięć powtarzających się sekwencji dwudziestu dziewięciu nukleotydów. Nie wiedział jednak, do czego takie sekwencje mogą służyć. Odkrył to inny badacz, Francisco Mojica, który w dwa tysiące trzecim roku, kiedy dostępne były już bazy danych różnych organizmów, porównał przekładki z D N A bakterii E. coli z treścią baz danych zawierających sekwencje D N A innych organizmów. Okazało się, że sekwencje te były komplementarne do sekwencji występujących w materiale genetycznym wirusów, które infekują te bakterie. Podobnie było w przypadku innych bakterii, u których odkryto obecność tych powtórzeń, które w dwa tysiące pierwszym roku otrzymały nazwę zgrupowanych, rozmieszczonych w regularnych odstępach krótkich sekwencji palindromowych. W skrócie CRISPR.
I zapamiętajcie ten skrót, bo będzie się często powtarzał w dalszej części tego nagrania. Okazało się, że te powtarzające się sekwencje są niczym innym, jak tylko kopiami fragmentów R N A wirusów, które wcześniej infekowały te bakterie. Mojica zupełnym przypadkiem odkrył system odpornościowy bakterii, który od milionów lat towarzyszył im w walce z wirusami. Jego artykuł, który udało się opublikować dopiero po długich bojach, zapoczątkował falę publikacji naukowych, które potwierdziły jego założenia. Rok później Eugene Koonin rozwinął jego teorię i dowiedział się, jak ten mechanizm działa. Wykazał, że rolą enzymów związanych z CRISPR, czyli z tymi naszymi powtórzonymi sekwencjami, jest wycinanie fragmentów D N A wirusa atakującego bakterię i wklejanie ich do D N A bakterii celem przechowania na przyszłość, czyli żeby bakteria mogła zapamiętać, jaki wirus ją atakował i później móc się przed nim bronić. Nikt jednak nie wiedział, w jaki sposób dokładnie się to dzieje, no bo wiedzieliśmy, że owszem, bakteria pobiera fragment wirusa i zapisuje go w swoim D N A, ale jakby jak to w ogóle działa? Otóż nikt bowiem wcześniej nie przeanalizował struktury tych cząstek. W dwa tysiące szóstym roku Jennifer Doudna przyjęła sobie za cel rozszyfrowanie działania właśnie tego systemu, systemu CRISPR. Trwało to aż do dwa tysiące dwunastego roku, kiedy to Doudna we współpracy z francuską Emmanuelle Charpentier, Martinem Jinkiem i Krzysztofem Chylińskim, Polakiem, nie tylko rozszyfrowali zasady działania systemu CRISPR, opisali różne enzymy, które w tym systemie współpracują, ale także stworzyli mechanizm, który pozwalał im wycelować w konkretną sekwencję D N A, wyciąć ją, a następnie podstawić w to miejsce inną sekwencję. Więc było jedynie kwestią czasu, kiedy mechanizm ten uda się zastosować dla komórek ludzkich. Kiedy opublikowali swoje badania, wiadome było już w środowisku naukowym, że teraz pozostaje dosłownie kwestią czasu, kiedy ten mechanizm z bakterii będziemy w stanie przenieść do komórek ludzkich. To był jedynie fragment historii opisanej na prawie siedmiuset stronach tej książki, Kod Życia autorstwa Waltera Isaacsona. Opowiada ona nie tylko historię badań, za które Doudna i Charpentier otrzymały w dwa tysiące dwudziestym roku Nagrodę Nobla, ale dowiecie się z niej także między innymi tego, jak narodziły się w Chinach pierwsze dzieci, których geny zostały zmodyfikowane metodą CRISPR Cas dziewięć i jakie to miało konsekwencje, a miało całkiem spore. Jak kształtowały się na przestrzeni lat zasady etyczne, które jednocześnie miały chronić ludzi przed szarlatanami, którzy chcieliby wykorzystać edycję genów przeciwko nim, a jednocześnie wspierać odkrycia naukowe w zakresie edycji genów.
Poznacie też historię laureata Nagrody Nobla, który został wykluczony ze środowiska naukowego za dość kontrowersyjne poglądy. I dowiecie się też, jak odkrycie CRISPR Cas dziewięć okazało się kluczowe podczas walki z pandemią w dwa tysiące dwudziestym roku i komu zawdzięczamy testy wirusowe, które sami możemy teraz przeprowadzać w domu. Dowiecie się też, jak właściwie wyglądają badania naukowe tak od podszewki i z czym przede wszystkim zmagają się naukowcy. Jeśli chodzi o takie moje wnioski i przemyślenia dotyczące tej książki, to jestem niesamowicie zaskoczony przede wszystkim tym, jak bardzo przebija się tutaj walka o uznanie i rywalizacja. I to mi się często wydają takimi głównymi motywatorami, jeśli chodzi w ogóle o, o te niektóre z odkryć tutaj opisanych. Bo okazuje się, że nie tylko Doudna i Charpentier prowadziły badania w tym temacie. To nie jest tak, że one były pionierkami w tym zakresie. Nie, nie, nie. Prowadziły to również równolegle inne zespoły naukowe. Często nie chodziło o to, kto znajdzie lepszą metodę, tylko bardziej kto szybciej w-, znajdzie skuteczną metodę albo kto szybciej odkryje jakiś mechanizm działania. Nie chodziło zawsze o to, że wygrają najlepsi, czyli osoby, które znajdą najlepszą metodę, bo często one były bardzo porównywalne w swojej skuteczności, po prostu ludzie dochodzili do nich różnymi drogami. Okazało się, że często w jakiś sposób wygrywali, to znaczy zdobywali uznanie nie ci najlepsi, ale ci potrafiący pociągnąć za odpowiednie sznurki. Czyli przykładowo dwa zespoły zgłaszają w tym samym czasie artykuł do publikacji, no i teraz ten, kto szybciej i skuteczniej pociśnie recenzentów, ten po prostu zyskiwał całą chwałę. To jest coś, co na początku, jak pojawiło się to w pierwszej historii, myślałem, no nie, no po prostu tragedia. Przecież czy, czy o to faktycznie chodzi naukowcom? Czy to nie powinno im chodzić o sprawienie, żeby nasze życie było lepsze, żeby wynaleźć coś przydatnego dla ludzkości? No też. Też jakby im to towarzyszyło i jakby ta wielkość tych odkryć była takim bardzo znaczącym motywatorem. Okazuje się, że to dążenie do uznania, dążenie do tego, żeby być pierwszym i najlepszym, było bardzo komplementarne dla innych potrzeb, które były. Ta książka też pokazuje mi bardzo dobrze, że na świecie potrafi istnieć taka, nazwijmy to, zdrowa rywalizacja, czyli nie tylko na zasadzie, że każdy robi dla siebie i ukrywa wyniki swoich badań, a dopiero później je publikuje albo je wcześniej patentuje i tak dalej. Szczególnie kiedy opisywana jest tutaj walka z koronawirusem, różne zespoły potrafiły po prostu publikować publicznie swoje dane bez żadnych recenzji, bez żadnych weryfikacji. Po prostu w otwartej domenie pojawiały się artykuły, z których inni naukowcy mogli korzystać, bo wszyscy sobie wtedy zdawali sprawę z tego, że najważniejsze jest to, żeby jak najszybciej znaleźć rozwiązanie. Owszem, uznanie wciąż było istotne i każdy chciał być szybszy, pierwszy i najlepszy, ale pokazało też mi to, że ta walka o palmę pierwszeństwa może się łączyć właśnie z takim wspólnym motywowaniem się do tego, żeby pracować skuteczniej, lepiej, żeby wyciągać lepsze wnioski, a nie chodziło w tym o na przykład podkradanie sobie wyników badań, tak jak to było w przypadku odkrycia struktury D N A. Na koniec muszę też dodać, że wszystkim, którzy planują przeczytać tą książkę, na pewno warto, jeśli interesują Was po pierwsze biografie, po drugie odkrycia naukowe, to ta książka po prostu przekazuje to w niesamowicie konkretnym, głębokim i bardzo dokładnym przekroju. Dosłownie muszę przyznać, że Issacson tutaj odwalił genialną robotę, bo ta książka jest piękna pod kątem merytorycznym. Wszystko jest, mam wrażenie, z dużą precyzją i dokładnością opisane i też pokazuje bardzo różne strony tych odkryć. Nie tylko skupia się właśnie na Doudnie, która tutaj tak naprawdę powiedziałbym, że pojawia się w mniej niż połowie materiału. Potrafi też docenić właśnie innych badaczy, ale mimo <laughs> wszystko muszę powiedzieć, że pomimo wciągających niekiedy fragmentów i bardzo angażujących w ogóle opisów, pojawia się dużo wątków, które po prostu są, przynajmniej dla mnie, nudne. Są do po prostu <laughs> no strasznie, strasznie dokładnie opisane. Tak dokładnie, <laughs> że aż czasem po prostu chce się przekartkować książkę o kolejne dwadzieścia stron i po prostu, żeby iść dalej. Polecam, ale ostrzegam, że nie będzie to lekkie. Więc to by było na tyle. Dzięki bardzo za wysłuchanie. Raz jeszcze zachęcam do przeczytania tej książki, bo naprawdę warto. I słyszymy się w kolejnym odcinku.